Witam. Posłuchajmy opowieści niezwykłych. Wszystkie nasze ziemskie sprawy. Między światami nowy ksiądz zaczął mieć widzenia. Twierdził, że objawia mu się stary proboszcz. Proboszcz nie wiedział, o co duchowi chodzi, ale ja w mig pojęłam, czemu nie może odejść w zaświaty. Czyta Sylwia Niezapominajka. Kiedy straciłam pracę, byłam kompletnie załamana, bo w naszym regionie akurat panowało straszne bezrobocie. Już myślałam, że przyjdzie mi i dzieciom przymierać głodem. No bo kto tak naprawdę potrzebuje 48-letniej kobiety z zawodowym wykształceniem? W końcu zgłosiłam się do opieki społecznej. Był to dla mnie straszny wstyd, bo jakże to zdrowe ręce mam po jałmużnę wyciągać? Jedna z urzędniczek powiedziała mi, że być może znajdzie dla mnie jakąś pracę i dodała, że jej ciotka jest gosposią u proboszcza w niedalekiej parafii na wsi. Ale ona już bardzo nie domaga i prosiła, abym się rozejrzała za jakąś miłą i gospodarną osobą, która ją zastąpi. Usłyszałam. Oczywiście moje potrawy musiały smakować proboszczowi. Na szczęście ksiądz pochodził z moich stron, więc był zachwycony, gdy na stół wjechały karminadle, modra kapusta i czarne kluski. Zostałam przyjęta od razu i spędziłam na plebanii następne 15 lat. Niestety proboszcz był już leciwy i w końcu mu się zmarło. Okropnie się denerwowałam, kogo przyślą na jego miejsce i czy następca przyjedzie z własną gospodynią, jak to często jest w zwyczaju. W końcu miałam jeszcze tylko 2 lata do emerytury. Na szczęście, gdy się pojawił, przypomniał mi, że kiedyś gościł u mojego zmarłego proboszcza i podjęłam go obiadem. Palce lizać. Po czym to on zaczął mnie prosić, abym została i była także jego gospodynią. Niebiosa nade mną czuwają, pomyślałam i od razu pobiegłam do kościoła podziękować Najświętszej Panience za tę łaskę. Początkowo wszystko było w porządku. Nowy proboszcz chodził po parafiach i z każdym się zaznajamiał.
Problem zaczął się wtedy, gdy usiłował przejść przez strumień do jednej z zagród. Przyleciał stamtąd na plebanię całkiem blady. Wziął klucz do kościoła i w środku dnia rzucił się krzyżem przed ołtarz. Co jest? Byłam zdumiona jego zachowaniem. Ale nic nie powiedział, a ja nie pytałam, co się stało, bo przecież mi nie wypadało. Na drugi dzień znowu postanowił wybrać się do tej zagrody. Przywdział stułę, złapał kropidło i poszedł. A po co mu kropidło? Chałupę święcił będzie? Zastanawiałam się. Wrócił szybciej niż wyszedł i to sądząc wielkimi susami na przełaj przez łąkę. Nawet do plebanii nie zajrzał, tylko od razu pognał do kościoła, w którym akurat jedna z sióstr zakonnych układała kwiaty. Tyle go widziałam. Zauważyłam jednak, że bez stuły wrócił, co mnie zaniepokoiło. Musiał ją gdzieś zgubić, gdy tak gnał przez tę łąkę, biedaczek. Pomyślałam i litościwie poszłam jej poszukać. Rozglądając się na wszystkie strony, doszłam aż do kładki i patrzę, a stuła sobie spokojnie wisi na poręczy, jakby ktoś specjalnie ją tam zostawił. Dzięki ci Boże. Westchnęłam, bo już sądziłam, że gdzieś na dobre przepadła, w trawie albo w jakichś krzakach. Kiedy wróciłam do domu, księdza jeszcze nie było, więc powiesiłam odnalezioną stułę na miejscu i zajęłam się gotowaniem obiadu. Właśnie soliłam zupę, kiedy z pokoju dobiegł mnie dziki wrzask nowego proboszcza. Tak mnie przestraszył, że aż łyżka z głośnym brzękiem wypadła mi z ręki. Pobiegłam do pokoju i widzę, jak ksiądz wpatruje się w powieszoną stułę, jakby diabła zobaczył. No, znalazłam ją, na poręczy sobie wisiała, oznajmiłam. A z niego jakby nagle powietrze uszło. Myślałem, że sama tu przywędrowała. Wymamrotał takim głosem, że od razu przemknęło mi przez głowę: wariat, szalonego proboszcza nam przysłali i pewnie będą z tego kłopoty. Bo kto to widział, aby stuła czy inna rzecz sama się przemieszczała? Ksiądz w tym momencie spojrzał na mnie i wyczytał chyba z mojej twarzy wszystko, bo wyszeptał. Nie jestem wariatem, wyznał, po czym usiadł ciężko na krześle i ukrył twarz w dłoniach. Widziałem starego proboszcza, rzucił zduszonym głosem. Proboszcza? Dobrze, że ręce miałam tym razem puste, bo znowu bym coś upuściła. Ale przecież on nie żyje, wykrzyknęłam. Wiem, odparł ksiądz i w tym momencie pojęłam. Ducha ksiądz widział? Pokiwał głową, a ja oniemiałam, usiadłam ciężko na krześle obok. Gdzie? Zapytałam po chwili, czując, że narasta we mnie nie tylko groza, ale i ciekawość. Na tej kładce, tam, stwierdził nowy proboszcz.
Co wiedzie przez strumień do zagrody Marianowej? Upewniłam się. Ksiądz wyznał, że proboszcz objawił mu się już dwa razy. Stał po drugiej stronie na kładce i machał do mnie, a widziałem go tak wyraźnie, jakby zupełnie był żywy. Już wczoraj się go przeląkłem, ale poszedłem do kościoła, odmówiłem modlitwy za jego duszę i myślałem, że odnajdzie spokój. Na wszelki jednak wypadek zabrałem dzisiaj ze sobą wodę święconą, co by i miejsce jego pojawienia pokropić. Doszedłem do kładki, nie było nikogo, więc ruszyłem przez nią śmiało, z kropidłem pomaczanym w święconej wodzie, którą przy sobie miałem, w małej buteleczce, a tu nagle duch znowu mi się pojawił. Odskoczyłem, a on zaczął machać i przeganiać mnie, żebym wracał. No to ja się na niego zamachnąłem tym kropidłem i wtedy czuję, że moja stuła jak żywa na szyi mi się skręca i niczym wąż przeklęty wije. Odskoczyłem, a ona spadła na ziemię i dalej podryguje, jakby zaklinacz jej grał. To ja już nie czekałem, ani mi się do gardła rzuci, tylko ścisnąłem mocniej kropidło i uciekłem. Wpadłem do kościoła i na kolanach błagałem Boga, aby dał życie wieczne, by dał wieczne odpoczywanie duszy proboszcza. Mam nadzieję, że mnie tym razem wysłucha. A jak nie, zasmuciłam się w myślach, to co wtedy? Strasznie mnie to poruszyło, że starszy proboszcz spoczynku zaznać nie może, bo dobry był z niego człowiek. I skoro na ziemię jako duch wraca, to widać w jakiejś ważnej sprawie. Poszłam więc do kościoła pomodlić się za jego duszę, a przy okazji poprosić, że jeśli ma coś do przekazania ważnego, to niech mnie to powie, a nie nowemu proboszczowi. On tu nikogo jeszcze nie zna, trudno mu będzie sprawę załatwić. Nie to co ja, argumentowałam. No i dzięki Bogu moje modlitwy odniosły skutek, bo w nocy przyśnił mi się proboszcz staruszek. Trzymał w rękach jakąś kopertę, którą następnie włożył do starego brewiarza i na półce go ustawił. Na koniec uśmiechnął się do mnie, a ja się przebudziłam. Z samego rana weszłam do gabinetu i patrzę, a brewiarz faktycznie na półce stoi i z niego wystaje jakaś koperta. Wyjęłam ją, a na kopercie napisane ręką starego proboszcza: na mszę za spokój duszy starego Mariana, a w środku pieniądze. I wtedy wszystko zrozumiałam. Musiał stary proboszcz wziąć kopertę, zupełnie o niej zapomnieć. Ostatnimi laty szwankowała mu trochę pamięć, a Marian znany był we wsi jako rozrabiaka, pewnie jeden grzech miał na sumieniu, bez mszy za duszę do nieba by nie trafił. No i stary proboszcz, uczciwy człowiek, jak się po śmierci zorientował, że mszy nie odprawił, to też spokoju nie mógł znaleźć.
Tylko się nowemu księdzu pokazywał na drodze do chałupy wdowy po Marianie, żeby mu dać do zrozumienia, że to o jej krewnego mu chodzi. Nowy proboszcz to myślałam, że mnie wyściska, <laughs> kiedy mu wszystko wyjaśniłam. Od razu mszę odprawił najuroczyściej, jak tylko można było. Nawet w dzwon kazał bić. A kilka dni później znowu poszedł do Marianowej z wizytą i już bez żadnych przeszkód przeszedł przez kładkę nad strumieniem. Kamień spadł mi z serca, że stary ksiądz wreszcie odnalazł spokój duszy. Bogumiła. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.